Zapraszam Państwa na ostatnią część świątecznego programu Jedynki. Najbliższe dwie godziny to ciąg dalszy wczorajszego wieczoru, czyli druga część filmu Przeminęło z wiatrem. Od godziny dwudziestej drugiej dwadzieścia do końca spotkania towarzyszyć nam będzie muzyka, piosenka, humor i satyra, a wszystko w najlepszym wykonaniu. O dwudziestej drugiej dwadzieścia przedstawimy pierwszą część recitalu Whitney Houston, który odbył się szóstego października tego roku w Hiszpanii. Na część drugą tego recitalu zapraszamy trzeciego stycznia o dwudziestej drugiej pięć. A piętnaście minut przed północą najpopularniejsze francuskie przeboje proponuje Irena Jarocka, której towarzyszyć będzie przy fortepianie Fryderyk Babiński. Atmosfera tego programu przeniesie nas do Paryża. I w tym właśnie paryskim nastroju zakończymy dzisiejsze spotkanie.
Władze przewożą dziś do Stanów zdymisjonowanego generała Ranoma Esperanzę.
Na pewno znajdzie się ktoś chętny, aby przejąć ten ładunek.
Niedługo wyląduje tu największy handlarz narkotyków na świecie. Pasy startowe wyłączają się. To dopiero początek.
A jaki będzie koniec? Bruce Willis w Szklanej Pułapce dwa. Zapraszamy w Sylwestra o dwudziestej.
Na wspólne chrupanie przy ekranie zaprasza producent chipsów Lay's.
Filmowy Sylwester w Polsacie. O szesnastej dwadzieścia film, który potwierdzi, że w życiu człowieka najważniejsza jest miłość. O dwudziestej brawurowy Bruce Willis po raz drugi znajdzie się w Szklanej Pułapce. Filmowy Sylwester w Polsacie. Przystanek Miłość i Szklana Pułapka dwa.